Nadszedł czas na remont najbardziej zapomnianego minecraftowego budynku.
Pamiętaliście w ogóle, że dżunglowa świątynia istnieje? Bo ja nie.
Ale oto dziesięciu losowych widzów, których zadaniem jest przywrócić jej starą świetność.
Tyle, że będą mieli na to tylko jedną godzinę. Powodzenia!
Okej, czy ktoś tu w ogóle mieszka? Chyba nie, ale coś czuję, że po tym remoncie to się zmieni. Kto nie chciałby mieszkać w takiej pięknej, odnowionej świątyni?
Ja, ja chyba niekoniecznie.
Nie, ale zobaczymy. trzy, dwa, jeden, start! Moi widzowie mają właśnie całą godzinę na zrobienie generalnego remontu.
A to znaczy, że za pięćdziesiąt dziewięć minut i trzynaście sekund to coś już nigdy nie będzie takie samo. Już teraz nie jest takie samo, co jest? Nie, proszę, o nie, jeszcze gorzej! Ciekawa definicja remontu, nie, nie powiem. Chociaż fundamenty zostały jeszcze. Dobra, jednak nie było tematu.
No cóż, totalny remont może mieć różne scenariusze. Zaczynając od dobudowania nowych rzeczy do istniejącej budowli,
Przez usunięcie jakichś starych rzeczy z tej budowli, aż po nawet jej totalną rozwałkę. A to akurat jest bardzo popularny scenariusz dzisiaj. Dobra, widzę, że naprawdę jej nienawidzicie, okej, rozumiem. No była brzydka, no co to mam powiedzieć, no?
Według mnie dżunglowa świątynia dotychczas była najbrzydszą strukturą w całej grze. Ale coś czuję, że dzisiaj się to zmieni.
Tylko jeszcze nie wiem, czy na lepsze, czy na gorsze. Jakby, please, przepraszam bardzo.
Co to jest?
Ty, trochę jak taka kaczka, tu ma dziób, tu ma tułów, powiedzmy, czy, czy coś. Ale to chyba nie jest kaczka. Ja naprawdę nie mam pytań, czy pan kosz na śmiecia robi z tego kosz na śmieci?
Ty, to też jest opcja.
To byłby pięćset I Q ruch, tylko że z drugiej strony... O, o, e, pułapka na mnie, już widzę, mordo. Tylko że z drugiej strony, co kosz na śmieci ma do świątyni? Ale w sumie piasek też ma niewiele do dżunglowej świątyni, a jednak ten remont się źle skończy i tyle w temacie. A więc zaczęło się. Pierwsza świątynia została oficjalnie przerobiona na garnek. No, świetny pomysł, garnki są bardzo ważne na tym świecie i warto przerobić sobie świątynie dżunglowe na nie, bo, bo czemu by nie?
Jakby nie ma żadnych ograniczeń, nie?
Ktoś chce garnek, to może mieć garnek. Ktoś chce mieć strażników przed wejściem, to może mieć strażników przed wejściem. Mocne!
Ej, serio, to się niewiele póki co zmieniło, ale wygląda to epicko. Od razu jakiś lepszy klimacik się zrobił, a to tylko praktycznie kilka bloków i jakaś mała sadzawka. Nie sądziłem, że w taki prosty sposób ta piramida może przejść taki glow up. O, i to też dodaje sporo roboty.
Serio, wychodzi na to, że jedyne co temu brakuje w Minecrafcie to dwóch ludzików przed wejściem i kilku tam drzewek z przodu. I od razu lepiej nie trzeba było zamieniać tego wszystkiego na garnek.
piętnaście minut za nami, let's go!
Kolejne karty się odkrywają,
Wow, to to będzie prawdziwa piramida! Dobra, powoli zaczynam mieć jakichś swoich faworytów, ale no, nic nie sugeruję. Ale po prostu niektóre z tych remontów zaczynają coraz bardziej odstawać od innych w dobrą stronę. Ej, czy to jest ruina? Można i tak podejść do tego tematu. Jak całość będzie pod ziemią, to to będzie totalnie klim... klimat.
<laughs> Ja już się nawet nie odzywam. To jednak nie garnek, to panda. Aha! Dżungla to bambusy, bambusy to pandy. Tyle, że nie wiem, jaka byłaby moja reakcja, gdybym poszedł do dżungli i za drzewami siedziało właśnie to. W ogóle nie przerażające, nie no gdzie? Co wy macie do tej pustyni, przepraszam bardzo? To już druga praca tutaj w tych klimatach, tylko że to jakoś mi się to z dżunglą nie kojarzy, a tym bardziej już kaktusy. Panie, wszystko okej? Dżungla. Kociaro, spójrz na tą tabliczkę i spójrz na... E, dżungla straciła dostęp do wody i jest pusto, pust, pustkowiem. A, jest to jakieś wytłumaczenie tej obecnej sytuacji, w której się znaleźliśmy. Halo, pożar, cały las spłonął! Liros, nie! Jeszcze gorzej! Jak nie pożar, to jeszcze wybuchy! Nie! Co się dzieje na tej działce? Najpierw płoną drzewa, potem płonie świątynia! Trzeba ją zgasić, pomogę ci! A, a, nie, to tak chyba miało być. Czekaj, czekaj, twoim zamysłem jest to, żeby to wszystko płonęło i wybuchało? Świetny pomysł. Nawet McDonald's płonie! To jest znak! Czyli zaraz do kolekcji dojdzie nam kolejna pustynia? Wspaniale! Za to kompletną odwrotnością tego, co widziałem tam, jest działka D P Q. To, to jest prawdziwa dżungla, mordo! No i taka epicka dżungla musi chować epicką świątynię, czyż nie? Eee, niekoniecznie. Co się tutaj stało przez ostatnie pół godziny i dlaczego tak bardzo nic? W środku w takim razie musi być mocno, co nie? Ulala, niebezpiecznie! Na wstępie kolce, w środku kolce, wszędzie kolce. Nie, ale tu to, to się nic też nie zmieniło. Panie D P Q, halo, nie! Creeper! Ała, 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 bol! Dobra, przepraszam, nie chciałem, wychodzę! Ała! Nie moja wina, że stawiasz na mnie pułapki, jeszcze, jeszcze T N T trzyma w ręce! Bierz to, uciekam, do widzenia, pa! Nic nie było, nic nie widziałeś, nic nie zepsułem, nic nie wybuchłem, dobranoc! Boże, już myślałem, że kolejny pożar! Ale to tylko świecące grzyby rosnące na drzewach, dzień jak co dzień. D P Q wyszedł z emocji po tym, co zrobiłem, przepraszam! Dobra, wrócił, jest git.
Z ciekawostek, nasza panda zyskuje właśnie ciało kosztem drzewa.
Bardzo nieekologicznie, Zofia, bardzo nieekologicznie. A co tam w naszym koszu na śmieci? Dostał twarz, łapkę w górę, to, to dobry plan, zostawcie łapkę w górę jak ten kosz. I oprócz tego oficjalnie stał się K F C. Konkurencja dla Maćka robi się spora, tylko że ten Maczek płonie, a to K F C jest koszem na śmieci z uśmiechniętą minką. Nie wiem, co jest lepsze. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. A, zapomniałem, że to był śnieg, nie było tematu. Jeszcze raz chciałbym powiedzieć, że witam. Dzień dobry. O, to, to cieszę się, nie? Że do... Ja, jak to niedobry? Co ty gadasz? Ty się zdecyduj w końcu. Tylko dla pracowników, ale czego w końcu? Ja nie wiem, co tu istnieje, co to jest za rzecz, nie wchodzić, dobra to... A, nie, tak nieważne. Faktycznie nie powinienem tam wchodzić, jakiś ku... Co ty tu robisz? Nie! Podaję, żeby ja nie było, nic nie widziałem, nic nie było, kompletnie, do widzenia, papa! piętnaście minut do końca, proszę państwa!
Wow, dzień dobry, klimacik!
Czy to jest piękne? Jeszcze jak. Czy z tyłu jest puste?
Bo możliwe, ale kto by tam patrzył do tyłu? Człowiek chwilę nie zwracał uwagi, co się tutaj dzieje, a tu takie perełki powstają. Świątynia dorszów, tego brakowało. Ale to, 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 to jest piękne. Tylko ja tu widzę okulary, tu są uszy, tu są usta, gdzie jest nos? Nie wiem, ale tu jest czapeczka. Panda też dostała swoją własną czapeczkę. O tym koszu na śmieci już nawet nie wspominając, bo on oczywiście, że ma czapeczkę. Jak mógłby nie mieć czapeczki, panie i panowie? Nie czaję tej rozróby, o co tutaj chodzi? Miał być remont, to stało się... Co się stało? Nie mam bladego pojęcia, co to jest, dlaczego to T N T jest tak chamsko, że kompletnie nawet go nie zauważę. Nie no, nie ma opcji, że tu coś może być. No, ta skrzynka jest kompletnie niepodejrzana. Umieram, moje serce krwawi. Tylko piękne budowle mogą mnie jeszcze uratować. Ale to za trzy minuty, bo właśnie tyle zostało do końca. Słuchajcie, stawiacie ostatnie szczegóły, budujecie ostatnie podziemia. Tego się tutaj trochę szykuje.
I za chwilę wybieramy nową wersję dżunglowej piramidy, która według nas powinna zastąpić tą obecną w Minecrafcie.
Czy może będzie to wielka śpiąca panda, czy może jednak jakieś podziemia? Co zajmie tutaj pierwsze skrzypce, zależy tylko i wyłącznie od was i od moich umiejętności matematycznych. Czemu wy mi to robicie? To jest zły pomysł, żebym ja to rozwiązywał, kociara! Czemu, dlaczego, po co, czemu, dlaczego, po co? Trzy sekundy do końca, dwie sekundy do końca, jeden! Mamy to! Koniec czasu, koniec budowania! Rozpocznijmy naszą wspaniałą przygodę od, od pożaru! Tak to się kończy, jak się igra z ogniem. Dob- dobra, koniec, już, zgaszone, zgaszone! Skąd to się podpaliło? Nie mam pojęcia. A, od tego K F C, bo jakby to inaczej.
Nieważne, skupmy się na remoncie, który wykonał Venus trzysta siedem.
Jeśli tak wyglądałaby dżunglowa świątynia, to obiecuję, że już nigdy w życiu bym żadnej nie ominął. Piękna jest, po prostu piękna! Szkoda, że jej tyły nie są takie piękne, ale kto by się tam przejmował tyłami? Tu jest pięknie, nawet mimo tego pożaru, który strawił wszystko dookoła. No właśnie, jak już o pożarze mowa, to... Ehem. Oto jego sprawca, kosz na śmiecia! No niesamowity remont tej świątyni zrobił, a tu była dupia! Zapomniałem, jestem... A, ha, ha. Tu się dzieją dziwne rzeczy, ja tak ogólnie... Co, Mare? <laughs> Nieważne. Do góry są stoliki, bo z tego nagle się zrobiła restauracja, jakby ktoś pytał. Tu jest też przejście dla personelu, do którego nie można wchodzić i przetrzymują tutaj biedne dorsze. Ja po prostu mam więcej pytań niż odpowiedzi i to mi się szczególnie nie podoba. Kto tu jest kucharzem, a kto jest daniem na kolację? Niesamowity był to remont, nie zapomnę go nigdy, aczkolwiek chyba wolę jednak ten,
bo to przynajmniej można nazwać remontem. Dzień dwieście trzydziesty piąty.
Skończyły nam się już sneakersy, wody zabrakło już kilka lat temu. Niestety z odwodnienia musiałem zostawić moich znajomych, zostałem sam, w końcu na mnie przyjdzie pora. Czemu to jest takie creepy? Czemu to jest takie creepy, kociara? Dobry, a więc to jest ta baza, w której umarłaś. Wspaniale, uratuj dorsze, proszę.
A więc to prawda, dwieście trzydziesty piąty dzień był tym ostatnim, a ja muszę szybko uratować dorsze, póki jest jeszcze na to czas. Ile to tysiąc sześćset przez cztery?
Nie wiem, raczej to prędzej to niż to, bo to jest na minusie. Chyba to! Please, proszę, nie wybuchnij, nie wybuchnij! Czy to nie wybuchło? O, ja, a, wybuchło! To ile? Przecież to nie na minusie przecież, no, <laughs> no. Dobra, faktycznie to czterysta, nie trzysta pięćdziesiąt, ale dlaczego to czterysta było na minusie? Halo! <laughs> To dobra, czy ja teraz będę pośmiewiskiem? Na szybko temat by robiłem, nawet nie myślałem, po prostu na minusie to dziwne było wiadro z dorszem. Uratowałem trzy, ej, uratowałem je? Uratowałem je! Jest dobrze! Uratowałem dorsze! Coś jeszcze jest, ale tego chyba nie uratuję. Ważne, że mam dorsze! Jest git! Dzień dobry! Oto one! Ostatni! Co? Co? Jednak żadnych dorszy nie uratowałem. Dosyć mam tego challenge'u. Ale moja droga, jak na remont, zmiana samego koloru to trochę mało. Ja tu czekałem na fajerwerki. Wiecie co? Mam nadzieję, że kolejna działka mi je dostarczy. Dzień dobry! Dorszolandia, znaczy świątynia. <laughs> A, no ja już tu czuję, że ja zaraz umrę. Albo, ej, albo, albo też nie.
No więc tak by to wyglądało, gdyby dorsze przejęły dżunglę i robiły tam swoje własne bazy.
Nieźle, nieźle, nie powiem. A tutaj co, jakiś skarbiec czy coś, siemanko? Ej, ale one są martwe, to nie jest dobre! Nie lubimy nieżywych dorszy, halo!
Chociaż mądre te dorsze trzeba przyznać, zrobiłem mur dookoła, żeby nikt ich nie zaatakował.
Te D P K już chyba o tym nie pomyślały.
Wow, jak to możliwe, że po remoncie dżunglowa świątynia wygląda bardziej zrujnowanie niż wcześniej?
To jest świetne pytanie, ale wbijamy do środka. Co się tutaj stało? To ja nie mam pytań. Czy ten kot coś robi? Czy ja mogę uruchomić jakieś tajne przejście? Ta, co najwyżej tajne przejście do mojej zagłady, pozdrawiam. No a co tu jeszcze masz? Czy mnie jeszcze będziesz chciał zabić po drodze? Po, pokaż, no! Tym, tym, dawaj! Dawaj, ja się już nie boję! Lecisz tym koksem, creepery to były jasne! Bo czemu by nie? Praca numer sześć, Alex. Proszę pana, proszę pana, to się nazywa klimacik! Po tym remoncie też wygląda trochę bardziej na opuszczoną niż wcześniej, ale jestem w stanie to zaakceptować, bo to, moi drodzy, nazywa się upgrade! Nowy, ulepszony dach, który prowadzi wprost do świątyni. Tutaj czeka nas coś o wiele bardziej przyjemnego dla oka niż zazwyczaj bywa w świątyniach i, i czekają nas potwory! Halo, tego nie było w planach! O, okej, easy. Numer jeden, labirynt. Wspaniale, nie mogłem się doczekać labiryntu. Ulala, o kurde bele, proszę pana. Dziękuję, na pewno się przyda. Labirynt w dżunglowej świątyni to dobry pomysł. Dajcie mi spokój! <laughs> Spokój! Nie dość, że ładne, to jeszcze trudne. Co jest na końcu? Dokąd ja w ogóle szedłem? Czy tu jest jakaś nagroda? Nie, to jest tylko jeden wielki labirynt bez końca! A więc to była moja nagroda. Było warto! Wracamy na pustynię, bo czemu by nie?
Vegas, tak jak ktoś wcześniej stwierdził, że to jest świetny pomysł, żeby przesunąć dżunglową świątynię na pustynię. No jasne, mordo, co może pójść nie tak?
Czemu to wyszło? Jeszcze jak. Co się stało w środku?
O, całkiem sporo, bo nie ma zejścia na dół, jest tylko do góry i jest tutaj tron, czyli kompletna zmiana w stosunku do tego, co było wcześniej. Dżunglowa świątynia nie dość, że stała się pustynną świątynią, to jeszcze jest siedzibą króla.
Ciekawe, ale nie tak jak ta panda, przepraszam.
Mia, coś ty zrobiła? Zamieniłaś to na wielką, ogromną pandę!
<laughs> Tak, no dzień jak co dzień w tej serii. Kto by się spodziewał? Panda jest... o, pusta. Dobra, pandy zazwyczaj mają pusto w głowie.
Za to do góry nie jest pusta, bo ma domki. Bo co innego mogłaby być panda na głowie niż
domki z bambusa. <laughs> Fajne, ale creepy, nie chciałbym tego spotkać w środku dżungli. To już nawet to jest mniej przerażające. A przypomnę, to jest wielka dziura z ruinami. Gdzie może prowadzić nas wielka dziura z ruinami? To na pewno jest świetny pomysł, żeby wejść do środka bez przygotowania. Mówiłem, że to jest świetny pomysł. Ty no nie gadaj, że to jest tylko to. To są tylko jakieś ruiny McDonalda w podziemiach, tu nic nie ma. Aha, i to przez godzinę, tak? Mordo, jak czterdzieści minut temu tam byłem, to było dokładnie to samo co teraz. Za to tu nie było wcześniej takiej ogromnej rozwałki Liros. Kompletnie niepodejrzany prezent. Uwielbiam kompletnie niepodejrzane prezenty, które kompletnie nie chcą mnie wybuchnąć w powietrze, wiadomo. Ała! Myślałem, że jedno, a nie pięć. Co jeszcze, no? Co jeszcze tu wybuchnie? Liros, ja nie wiem, co ty miałeś w głowie, ale to jest prawdopodobnie najdziwniej zrobiony remont, jaki widziałem w życiu. Jedno jest pewne, nigdy nie zatrudnię cię do żadnej więcej roboty.
A już na pewno nie do remontu domu.
Dajcie znać, na którą z tych świątyń zamienilibyście tą obecną. A my widzimy się jutro, pa! A teraz to co najwyżej możesz być na którymś z tych dwóch odcinków. Widzisz ten po prawej, widzisz ten po prawej, sprawdziłem tam dziesięć największych mitów od widzów. I okazało się, że część z nich jest... Nie powiem jaka, sprawdź sam, pa pa!